Yo, siemaneczko, koksownia Sieradz, witamy. Mordeczki wszystkie moje kochane. Długo nie nagrywałem, nie miałem trochę czasu. Teraz 2 dni do tyłu padł mi telefon. Bardzo źle się czuję w sumie, chociaż ogólnie treningowo jestem chyba w życiowej formie, nie? Tarczy srak ogólnie. Zapraszam Was na mój trening klateczki. Pogadamy sobie jeszcze w międzyczasie. Będzie dzisiaj dłuższy vlog. Tak więc zaczynamy 80. Zabawa musi być. Na starym telefonie niezwykle grała muzyczka. Dzisiaj już nie będzie grała muzyczka, bo no chuj, pękł wyświetlacz. Coś go rozlało czy coś. Nieważne. Ale forma siedzi jak kurwa, jak nigdy, nie? Po prostu to jest na maksa. Chyba na maksa. Dobra, nieważne. Lecona 80. Wjeżdżamy na 15 razy. Dzień klaty. Dzień wypłaty. Ogólnie już niedługo. Kurwa. Pracowałem, kurwa, takich niewdzięcznych ludzi. Dobra, mamy 16. Już wcześniej zajebałem 18, ale to ogólnie robię 80 na 20 razy. Zacząłem tak zwane super serie, bo muszę coś zmienić. W treningu klaty akurat muszę coś zmienić. Wydaje mi się, że coś zaniedbałem i po prostu jeżeli komuś nie wchodzi i tak dalej, trzeba jakby zmienić podejście, nie? Po prostu nie weszło kurwa na siłę, że po prostu małe, małe powtórzenia, kilka powtórzeń na dużych ciężarach, to trzeba zrobić więcej powtórzeń na mniejszych ciężarach i może wyjdzie na to samo, nie? Tak więc bawimy się, bawimy się. Kurwa, ogólnie chłopy, forma jest, jak to się mówi, Rzeczpospolita Polska prawidłowa, nie? Normalnie zastanawiałem się nad wojskiem jeszcze, ale trochę się cykam, nie? Nie będę czarował, nie? Tak więc na tą chwilę dalej kontynuuję tą swoją zasraną budowlankę.
No i bawimy się dalej mimo wszystko, nie? Więc klatka była na sztandze, teraz rozpiętki. Rozpiętki robię po swojemu, na szeroko 21. Z lekko podgiętą, tak, ta dziś podgiętą ręką, no bo wiadomo, tak totalnie prosto. Najlepiej na maszynie, bezpieczniej. Z ciężarami nie ma, jak to się mówi, większe ryzyko, nie? Nie ma zabawy takiej poważnej, bo do upadłego walić, no to jest przesada, więc mam fajne nowe lustereczko, takie piękne, od koleżki. Pozdrawiamy Michała, niech się bawi fajnie w Warszawie. Super, super. A ja lecę sobie dalej. Dziesiątkę na rozpiętki.